To osoba, która ogarnia swoje życie, ma poukładaną sferę zawodową, finansową, relacje z ludźmi, wypełnia swoje obowiązki, ma nawet jakieś pasje. Ale kiedy prowadzi samochód, to czasami nachodzi ją myśl, żeby skręcić kierownicę i wjechać w drzewo. I to jest naprawdę świetna metafora kogoś, wobec kogo warto zastosować. Cześć, nazywam się Sławek Czarnecki. Cieszę się, że tu jesteście. Porozmawiamy dzisiaj o różnych typach terapii. Zaznaczam, typach, a nie nurtach. O tym, że nie każda psychoterapia jest taka sama, wszyscy wiemy. Wspomnianych nurtów mamy wiele. Psychoterapia eriksonowska, systemowa, C B T i D B T, moje nurty, czyli psychoterapia pozytywna czy T S R, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach. Mamy też psychoterapię psychodynamiczną, której dziś się odrobinę przyjrzymy. Bo to, co może być pewnym zaskoczeniem, to fakt, że nawet w ramach jednego nurtu psychoterapia może być różna. Dwie terapie psychodynamiczne mogą być zupełnie, zupełnie inne. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że zupełnie, zupełnie inne osoby mogą przyjść do gabinetu terapeuty psychodynamicznego. Takie osoby mogą się od siebie różnić w naprawdę wielu obszarach. Powiemy sobie coś o tym na końcu. Na razie zatrzymajmy się na tym, że w zależności od tych różnic terapeuta dobiera styl pracy do pacjenta. Ale jak właściwie mogą wyglądać te style pracy czy typy terapii psychodynamicznej? Mamy dwa bieguny, dwa końce osi terapii psychodynamicznej. To bardzo, bardzo ważne. Między nimi nie ma sztywnej granicy i każda pojedyncza psychoterapia jest gdzieś na tej osi. Bliżej jednego lub drugiego końca. Te dwa końce to terapia ekspresywna, czyli wglądowa, i terapia wspierająca lub podtrzymująca. W dużym uproszczeniu terapia wglądowa rozbraja mechanizmy obronne i wyciąga na wierzch podświadome konflikty psychiczne, czyli właśnie pozwala dokonać wglądu, zanalizować siebie i odnieść się do swojej przeszłości i doświadczeń. Z kolei terapia wspierająca konflikty psychiczne wycisza, a niektóre mechanizmy obronne wzmacnia, czyli wspiera pacjenta w aktualnie przeżywanych trudnościach. Te wspomniane konflikty psychiczne to ścieranie się pragnień, ale też instynktów i popędów różnych części naszej osobowości. Przykładowo, ktoś chce prowadzić niezależne, bardziej rozrywkowe życie, a z drugiej strony czuje potrzebę zajmowania się chorym członkiem rodziny. Albo marzy o byciu marynarzem i życiu na statku przez trzysta trzydzieści dni w roku. A inna jego część czuje odpowiedzialność za opiekę nad swoimi kilkuletnimi dziećmi. O tym, czym są mechanizmy obronne, rozmawialiśmy w jednym z poprzednich podcastów. Mówiliśmy też, że przed pozbyciem się jakiegoś mechanizmu powinniśmy wypracować coś w zamian. Serdecznie odsyłam Was do tego nagrania. Pokrótce. Mechanizmy obronne to procesy psychiczne, które mają pomóc uporać się z konfliktami. To może być wyparcie. Ktoś totalnie nie dopuszcza do siebie potrzeby niezależnego życia i skupia się tylko na opiece nad chorą osobą.
Albo sublimacja. Ktoś zostaje z dziećmi i pisze powieść o marynarzach. Potrzebę żeglowania zamienia na pęd ku twórczości. Wróćmy do naszych terapii. Pięknie i mądrze brzmiało ich rozróżnienie. Tylko na czym dokładnie ta różnica polega? Co to znaczy, że terapia wglądowa zajmuje się analizą siebie i własnych konfliktów psychicznych? Chodzi o to, że ten typ terapii skupia się na nieświadomych aspektach naszego funkcjonowania, bo konflikty i mechanizmy obronne zwykle są właśnie nieuświadomione. Terapeuta owszem, jest zainteresowany pacjentem, ale w pewnym sensie pozostaje bierny. Ma być lustrem, w którym pacjent zobaczy siebie, albo białym ekranem, na który będzie on mógł rzutować swoje mechanizmy i konflikty, żeby móc je dostrzec. Na tym polega przeniesienie, czyli przelanie na terapeutę emocji i reakcji, jakich doświadczamy w kontakcie z ważnymi osobami w swoim życiu. W terapii wglądowej terapeuta w jakiś sposób uczy też pacjenta przyglądać się samemu sobie, analizować chociażby swoje przejęzyczenia, sny czy postawę ciała, odnosić własne zachowania do kontekstu sytuacji i zastanawiać się, co w ten sposób chce powiedzieć podświadomość. Zatrzymując się nad swoimi myślami i zachowaniami, nieraz odruchowymi, pacjent z pomocą terapeuty powinien sam dostrzec swoje mechanizmy obronne, a potem zobaczyć, jakie emocje, potrzeby i braki się za nimi kryją, bo w przypadku terapii ekspresywnej na samym zobaczeniu się nie kończy. To, co może pomóc w takiej sytuacji, to analizowanie oporu. Opór to wszystkie działania, które mają zatrzymać zmiany zachodzące w toku terapii. Trochę nielogiczne, prawda? Idę na terapię i blokuję postęp uzdrawiania? Tak, bo opór jest często nieświadomy. Z czegoś wynika i coś ma na celu. I często stosujemy wtedy właśnie mechanizmy obronne. Przyglądając się sobie, można dowiedzieć się, po co oporujemy i dlaczego jakaś część nas nie chce zmian, do których prowadzi proces terapeutyczny. Taka obserwacja swojego oporu to element psychoterapii wglądowej. Z kolei terapia podtrzymująca albo wspierająca ma pomóc w zmniejszeniu napięcia, choćby lęku czy stresu. Ułatwia przystosowanie się do nowych i trudnych sytuacji. W tym typie pracy nie schodzi się za głęboko. Celem jest raczej zbudowanie albo utrzymanie, a czasem odtworzenie takiego poziomu radzenia sobie, z którego pacjent będzie zadowolony. Ideą takiej terapii może być na przykład wsparcie pacjenta w uzyskaniu kontroli nad takimi jego zachowaniami, które mu szkodzą. Mogą być one na przykład efektem działania mechanizmu obronnego, jakim jest acting out. Polega on na impulsywnym, nie do końca kontrolowanym działaniu, które rozładowuje napięcie. To mogą być choćby ryzykowne zachowania seksualne, czy nawet uszkadzanie swojego ciała pod wpływem kłótni. Czyli jak to jest? Terapia podtrzymująca ma wzmacniać mechanizmy obronne i jednocześnie zapobiegać im?
Kluczowe jest słowo niektóre. W tym typie terapii praca koncentruje się na prymitywnych mechanizmach obronnych, tych, które mają najgorsze skutki dla pacjenta. Z tym, że terapeuta nie dokonuje interpretacji i ich nie wyjaśnia. Poprzestaje na ich rozpoznaniu. Następnie może pomóc wypracować bardziej dojrzałe mechanizmy obronne, takie, które będą dla pacjenta najmniej dotkliwe. Podobnie w przypadku konfliktów psychicznych. Formą ich osłabienia może być właśnie ich dostrzeżenie. Po to, żeby pacjent mógł je zwerbalizować, czyli nazwać i zrozumieć, z czym się mierzy. Jednak mają one zostać wskazane, a nie analizowane. Dostrzegam, że jakaś część mnie chce być wolnym duchem, a jakaś opiekować się chorym członkiem rodziny. Przyjmuję to, nazywam i zastanawiam się, co z tym zrobić. Ale nie wchodzę w analizę, co kryje się za tymi konfliktami. W tym typie pracy terapeuta może skorzystać też właśnie z psychoedukacji. Uczy pacjenta, jakie mechanizmy ogólnie kierują ludzką psychiką. Czy pokazuje, jak jego mechanizmy obronne mogą wpływać na relacje i funkcjonowanie w społeczeństwie. W ten sposób na przykład pomaga mu lepiej się odnaleźć i czuć pewniej i swobodniej w kontakcie z innymi ludźmi. W niektórych sytuacjach może służyć empatycznym, wręcz bezpośrednim wsparciem, albo doceniać adaptacyjne i adekwatne, prościej mówiąc zdrowe zachowania pacjenta. Choć dawanie rad może mieć miejsce, to nie jest ono clue terapii. Tylko jedno, powiedzmy sobie, drukowanymi literami. Terapeuta, prowadząc psychoterapię wspierającą, wciąż jest terapeutą, a nie doradcą pacjenta. Nie mówi mu, jak ma żyć i kierować swoim losem. Ta decyzja, na szczęście albo niestety, należy do pacjenta. Terapeuta powinien też zareagować, gdy pacjent zniekształca rzeczywistość. To znaczy widzi, a raczej próbuje widzieć otaczający go świat innym niż ten naprawdę jest. Na przykład uważam, że moje kilkuletnie dzieci są wystarczająco samodzielne i mogę zostać tym marynarzem. Terapeuta powinien wtedy skonfrontować mnie z rzeczywistością. Konfrontacja występuje też w wypadku terapii wglądowej, jednak jest znacznie szersza. Terapeuta wskazuje sprzeczności w myślach, deklaracjach i zachowaniach pacjenta. Może prosić o ich wyjaśnienie. W ten sposób zachęca do zastanowienia się nad nimi. Na przykład może mnie zapytać, jak to jest, że ostatnio mówiłem, że źle się czuję, bo nie mogę pływać na statkach, a dziś mówię, że dobrze czuję się z rodziną. Typowa dla terapii wglądowej jest też klaryfikacja. Polega ona na niekonfrontacyjnym, ale jednak intensywnym skupianiu się na tym, co niejasne i niedookreślone w wypowiedziach pacjenta. Również ma skłaniać go do analizowania siebie.
Mówiąc o terapii podtrzymującej, zaznaczyliśmy, że w niej terapeuta nie dokonuje interpretacji zachowań czy słów pacjenta. Są one za to częste w terapii wglądowej. To potencjalne wyjaśnienia ukrytych motywów, które stoją za mechanizmami obronnymi, konfliktami czy zachowaniami pacjenta. Interpretacje pochodzą od terapeuty i nie muszą być trafne. Mają jednak nakłaniać pacjenta do przyglądania się swoim procesom i zastanawiania nad nimi. Bo właśnie na tym polega wgląd. Tylko wgląd nie zawsze jest bezpieczny. Ponieważ powoli zbliżamy się do końca, to powiedzmy sobie w kilku słowach, dla kogo jest terapia wglądowa, a dla kogo podtrzymująca. Nie zdążymy dobrze tego opisać i jeśli temat Was ciekawi, to możemy zrobić o tym osobny podcast. Jednak choć trochę zarysujmy tą kwestię. Kiedyś jedna z moich nauczycielek w ciekawy sposób scharakteryzowała, dla kogo są terapie analityczne. Taki modelowy pacjent to osoba, która ogarnia swoje życie, ma poukładaną sferę zawodową, finansową, relacje z ludźmi, wypełnia swoje obowiązki, ma nawet jakieś pasje. Ale kiedy prowadzi samochód, to czasami nachodzi ją myśl, żeby skręcić kierownicę i wjechać w drzewo. I to jest naprawdę świetna metafora kogoś, wobec kogo warto zastosować terapię wglądową. Wszystko jest dobrze i nie wiem, czemu jest mi źle. Jednak terapeuta, który chce zastosować właśnie taki typ pracy, musi mieć pewność odnośnie jednej bardzo ważnej kwestii. Czy pacjent taką terapię wytrzyma? I ja naprawdę nie żartuję. Wgląd, rozbrajanie mechanizmów obronnych i analizowanie konfliktów psychicznych wywołuje bardzo wiele, często bardzo trudnych emocji. Jeśli ktoś i tak nie radzi sobie na tym polu, to wyciąganie kolejnych nieprzyjemnych emocji jest jak gaszenie pożaru benzyną. Poza tym niektóre osoby mają mocno nasilone wiele objawów ze spektrum trudności określanych jako borderline. Są takie, które mierzą się z problemami zaliczanymi do obszaru psychotycznego. Inne mają tendencję do okresowych trudności nazywanych wślizgami psychotycznymi. Zastosowanie w takich sytuacjach metod wglądowych to pomysł w stylu dzieci dających się ugryźć czarnej wdowie, żeby zostać Spidermanem. Czy to znaczy, że terapia podtrzymująca jest, w cudzysłowie, gorsza? Jeśli ktoś z was tak pomyślał, to chyba zwątpię w prowadzenie kanału. Ona jest inna od terapii wglądowej i stosuje się ją w innych sytuacjach. Powtórzmy sobie to, co już padło. Terapia wspierająca jest dla osób, które nie do końca potrafią poradzić sobie z trudnymi emocjami i stanami. Na przykład lękiem, napięciem czy frustracją. Ktoś może mieć problem z ich tolerowaniem i nie umie, mówiąc w przenośni, pomieścić ich w sobie. Dlatego właśnie nie stosuje się interpretacji czy analiz, które mogą te emocje zintensyfikować. Terapię wspierającą warto stosować też wtedy, gdy ktoś przeżywa jakiś kryzys życiowy. Taki, który rozchwiewa emocjonalnie i może przytrafić się osobie, do której zasadniczo lepiej pasuje terapia wglądowa. Bo na koniec zdradzę wam pewien sekret.
Terapia wglądowa i terapia podtrzymująca. One w czystej postaci nie istnieją, a przynajmniej nie w praktyce. Jest takie wspaniałe zdanie. Każda odpowiednio przeprowadzona terapia jest zarazem terapią ekspresywną i podtrzymującą. W dowolnym jej momencie powinniśmy się zastanowić, co i kiedy wyrażać oraz jak i kiedy okazywać wsparcie. I owszem, mówi się czasem, że tylko terapia ekspresywna, czyli wglądowa, prowadzi do trwałych zmian w osobowości. Terapia podtrzymująca, czyli wspierająca, tego nie zapewnia. Jednak skoro o mowie już mowa, to mówić powinno się bardziej o technikach ekspresywnych i technikach podtrzymujących. A ogólne zalecenie do ich stosowania brzmi: techniki ekspresywne stosuj tak często, jak tylko można, a podtrzymujące tak często, jak musisz. Dziękuję za wasz czas i waszą uwagę. Jeśli ten podcast był dla was interesujący, to polubcie go i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych nagrań. Podeślijcie go też tym znajomym, którzy waszym zdaniem powinni go usłyszeć. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o terapii ekspresywnej i podtrzymującej, to listę źródeł, z których korzystałem, znajdziecie w opisie. A jeśli jesteście zainteresowani pracą terapeutyczną właśnie ze mną, to zajrzyjcie do linków w, dokładnie, również w opisie. Do usłyszenia.